Witam w 1102 części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Agnieszki Kluby pod tytułem Antropocen dyskursywizowany, czyli jak nie mówić o katastrofie klimatycznej. I klasycznie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Gdzież jest, poeto, ocalenie? Czy coś ocalić może ziemię? Cóż dał tak zwany świt pokoju? Ruinom trochę dał powojów. Czesław Miłosz, Traktat Moralny. Wstęp. Uczynienie jakiejś sprawy przedmiotem naukowego dyskursu zawsze wiąże się z pewnymi presupozycjami i konsekwencjami. Uczynienie antropocenu obiektem akademickich roztrząsań to w moim przekonaniu praktyka szczególnie ryzykowna, zwłaszcza wtedy, kiedy wiele z owych presupozycji i konsekwencji zostaje przeoczonych lub potraktowanych nie dość odpowiedzialnie. Pochylę się nad nimi metarefleksyjnie i krytycznie. Swoje wątpliwości będę formułować z perspektywy teoretyczki literatury i komunikacji, a zarazem aktywistki ruchu Extinction Rebellion. Wydaje mi się, że taki podwojony punkt widzenia daje szansę ujrzenia granic i niebezpieczeństw dominującej części praktyk dyskursywnych, poprzez które myśl zachodnia stara się uczynić pojęcie antropocenu obiektem znaczeniotwórczym, to jest konotującym oraz komunikującym sensy związane z kryzysem przyrodniczym i katastrofą klimatyczną. Jedno z podstawowych ryzyk polega moim zdaniem na przypisywaniu pojęciu antropocen nadmiernej ważności. Nie dlatego, że chciałabym tym samym kwestionować stwierdzony naukowo ludzki udział w kryzysie planetarnym, ani również nie z chęci przyznania, że trafniejszą nazwą byłby być może termin kapitałocen, czemu trudno odmówić pewnych racji, lecz dlatego, że obierając jakieś pojęcie jako punkt wyjścia do dalszych inwencji pojęciowych, reprodukujemy bardzo często w sposób mechaniczny, wzorem poprzednich zwrotów, dyskursywne procedury teoretyczne i retoryczne, które niezależnie od intencji wytwarzają kontrowersyjną, autoteliczną rzeczywistość wtórą, natura naturata, by sięgnąć po trafny termin Bolesława Leśmiana. Ta pseudorzeczywistość niebezpiecznie upraszcza zagadnienie kryzysu i katastrofy, traktując ją jak proces chorobowy, który można opanować, ustalając etiologię choroby i jej patogenezę. Tymczasem redukcja problemu do kwestii przyczyn, odpowiedzialności i winy wytwarza potężny dyskurs konfrontujących się racji, w którym znika z oczu, posługując się dalej przenośnią medyczną, sprawa remedium i terapii. Przede wszystkim zaś wzrastająca fala rozpleniających się koncepcji pojęć i terminów przesłania poddaną postępującej degradacji rzeczywistość świata przyrody ożywionej i nieożywionej, która za nic ma przekonania konstruktywistów i postmodernistycznych relatywistów, głoszących wielość prawd. Prawda degradowanej natury jest jedna i z każdą chwilą bardziej złowieszcza dla wszystkiego, co ją tworzy i zamieszkuje. Chciałabym zadać pytanie o znaczenie tej antropoceniczno-antropocentrycznej kategorezy I odpowiedzialność za nią. Chciałabym zapytać odbiorców tych gier nominalnych oraz towarzyszących im gier etymologicznych. Wiedziona aktywistycznym doświadczeniem ośmielam się podejrzewać, że owa narastająca treść teoretyczna nie ma szans wpłynąć zasadniczo na faktyczną przebudowę myślenia w czasie wystarczającym, aby odegrała istotną rolę w przeciwdziałaniu degradacji planety. Niewykluczone, że niejawna samowiedza wzbierającego gwałtownie dyskursu i jego coraz częstszy fatalizm tę niemożność przewiduje, a nawet więcej, w istocie pozostaje sceptyczna wobec szans na takie przeciwdziałanie, dekretując niejako katastroficzny scenariusz. Odczuwam potrzebę wskazania tych nadal nie w pełni w moim przekonaniu uświadamianych sensów, a zarazem sprawdzenia, czy możliwe są inne zachowania językowe i komunikacyjne, które być może sprostałyby złowrogim i pilnym realiom współczesności. Moja wypowiedź, właściwie srogi i wyostrzający pewne kwestie komunikat, jest celowo utrzymana w tonie felietonowym. Być może zostanie nawet odebrana jako manifest. Nie zamierzam rekonstruować stanu badań nad antropocenem, porządkować możliwych stanowisk czy dyskutować z ich racjami. Mówiąc wprost, celowo wyłączam się z tego rodzaju dyskursu i jedynie sporadycznie odwołuję się do konkretnych tytułów lub nazwisk. Mój zamiar jest inny. Chciałabym na dyskurs antropoceniczny spojrzeć, jak powiedziałby Czesław Miłosz, trochę z ukosa, lecz poważnie. Morfologia dyskursu antropocenicznego. Pojęcie antropocenu dekretuje wpływ gatunku ludzkiego, a dokładniej jednego z rodziny człowiekowatych Homo sapiens, na kształt i przebieg epoki geologicznej. Istnieją, jak wiadomo, rozmaite sposoby konceptualizowania pojęcia antropocenu. Jednak w tych rozważaniach skoncentruję się na powtarzającym się wyznaczniku odnoszącym się do tzw. zmian klimatu. Definicje antropocenu zachowują na ogół schludny styl scjentystyczny, referując zachodzące tempo zmian klimatycznych w kategoriach liczbowych, podając przybliżone wyliczenia już wyemitowanych gazów cieplarnianych, wskazując margines błędów w prognozach nadchodzących emisji i konkludując sucho, że w ciągu najbliższych 100 lat średnia temperatura na Ziemi przy zachowaniu status quo podniesie się o tyle i tyle stopni. W tych stwierdzeniach groza i groźba katastrofy jest częściej presuponowana niż nazwana z imienia i równie skrupulatnie opisana. Odnoszę wrażenie, że mimowolnie ten grzech pierworodny, czyli naukowa beznamiętność jako gwarant obiektywizmu i bezstronności, zaciążył nad dużą częścią akademickiego dyskursu antropocenicznego. Tymczasem, i aż dziwnie te słowa pisać, niewypowiedziana w moim przekonaniu dość dobitnie w tym dyskursie katastrofa, wołała od początku o postawę wręcz przeciwną. Wołała i woła o zaangażowanie, emocje i czyny, którym nie po drodze z obiektywizmem i bezstronnością. Być może był to w jakiejś mierze efekt walki z denializmem, wymagającej naukowych dowodów. Z kolei jego przezwyciężenie, dokonane już, jak się wydaje, zarówno na gruncie naukowym, jak i na poziomie wiedzy potocznej, wywołuje obecnie falę postaw i emocji funeralnych, paraliżujących zdolność działania.
Roger Hallam, jeden z założycieli ruchu Extinction Rebellion, określił atmosferę otaczającą ubiegłoroczny szczyt klimatyczny w Glasgow COP26 piknikiem wiktoriańskim. Jego dezaprobata dotyczyła tyleż zakresu podjętych przez polityków zobowiązań, co stylu samej imprezy, ale także charakteru akcji protestacyjnych polegających głównie na nierobiących na nikim wrażenia marszach. Hallam zwrócił też uwagę na język, zwłaszcza na kuriozalne nadużywanie słowa ambicja w odniesieniu do działań, które być może miałyby jeszcze szansę ograniczyć przyszłe katastrofalne skutki współczesnych klimatycznych zbrodni. Sam nie stronił od mocniejszych określeń, nazywając moralnie odrażającym powstrzymanie się naukowców, aby nie wywołać paniki podczas poprzednich szczytów COP, od ujawnienia skali przewidywalnej katastrofy. Chętnie posłużę się podobnym, nieco tylko złagodzonym określeniem wobec wielu praktyk humanistycznych i nazwę implementujący się w Akademii dyskurs antropoceniczny moralnie, a i pragmatycznie niestosownym dyskursywizowaniem katastrofy planetarnej. Nie tylko dlatego, że uważam go za najbardziej wątpliwą formę zaangażowania przez klimaaktywistów, postrzeganą po prostu jako klimapasywizm. Także dlatego, że obudowanie groźby katastrofy kolejnymi abstrakcyjnymi konstruktami pojęciowo-terminologicznymi jest niefortunne w znaczeniu efektywności, ponieważ tworzy nieprzeniknioną barierę dla osób nieposługujących się tym kodem i nieprzygotowanych do przyswojenia go. Tym samym sprawę wspólną, jak każda inna, osadza w zamkniętym kręgu społecznym. A przecież jednym z deklarowanych celów dyskursywizowania antropocenu jest przebudowa społecznej świadomości, czy społeczne uwrażliwienie. Wszyscy, którzy posługują się hermetycznymi abstrakcjami, rozprawiając o kryzysie planetarnym, stwarzają warunki do jeszcze czegoś poza wykluczeniem. Upieranie się przy spekulacji racjonalistycznej w odniesieniu do najpoważniejszego w dziejach ludzkości kryzysu o globalnej skali to pozbawiona samorefleksji mechaniczna kontynuacja alienujących praktyk intelektualnych i językowych, które wystarczająco długo legitymizowały faktyczną bezczynność lub nieskuteczność iluzji opartych na wierze w dyskursywną sprawczość. Właśnie ich między innymi ceną jest zarówno dokonana degradacja planety, jak i społeczne zobojętnienie na głosy specjalistów. Jeśli nawet przyjąć zasadność terminu zwrot geologiczny i zgodzić się po raz ostatni na retorykę zwrotów, nie można nie zauważyć, że tym razem mamy do czynienia z sytuacją absolutnie odrębną i bezprecedensową. O ile poprzednie zwroty stymulowane były niejako z wewnątrz sfery, tak czy owak symbolicznej, zakładały zdemaskowanie lingwistycznie, kulturowo zdeterminowanych obrazów świata, relacji społecznych, czy też domagały się w konsekwencji przewartościowań interdyscyplinarnych, o tyle sytuacja groźby Katastrofy to realność zupełnie innego typu. To realność zagrażająca wszystkiemu, co znamy i co jest podstawowym warunkiem czegokolwiek. Takiej realności nie można apriorycznie dyskursywizować. Aprioryczność i dyskursywizowanie to co najmniej strategie ucieczkowe umysłów, a w gorszym razie wyraz zwątpienia w możliwość przeciwdziałania. Ktoś, kto chce przeciwdziałać, nie teoretyzuje, tylko działa. Ci, którzy rozważają ze śmiertelną powagą adekwatność takiego czy innego terminu w obliczu końca świata, w ogóle nie przypominają jednak Witkacego, który nie wierzył w możliwość wyjścia z katastrofy. Różnica polega na tym, że Witkacy odebrał sobie życie, podczas gdy rozpleniający się akademicki dyskurs antropoceniczny systematycznie buduje, w ramach podważanego przecież kapitalizmu, intratne ramy egzystencji dla tych, którzy z tego dyskursu tu i teraz żyją. Humanistyka już od dłuższego czasu coraz bardziej przypomina przemysł specjalizujący się w produkcji dyskursów. Ekonomia kolejnych zwrotów napędzana jest rytmem nasycania się odbiorczego rynku, po jego zapełnieniu pewnym kwantum treści orbitujących wokół jakiegoś pojęcia, problemu czy perspektywy następuje potrzeba znalezienia nowego dyskursorodnego przedmiotu. Przyzwyczailiśmy się do tego, a nawet zapewne nie w pełni świadomie przyjęliśmy tę zasadę jako sposób na sprostanie zaprojektowanemu przez technokratycznych zarządców nauki systemowi opartemu o kryteria ilościowe i wymagającemu mnożenia publikacji, projektów, grantów czy wystąpień. Wartki strumień proliferujących dyskursów humanistycznych zapewnia temu systemowi dopływ niezbędnego kontentu. Na klimaaktywistyczny ruch Extinction Rebellion można spojrzeć z wielu stron. Można akcentować leżącą u jego podstaw wiarę w siłę zmasowanej pokojowej presji tłumu, która wielokrotnie w dziejach ludzkości okazywała się wystarczająca dla uzyskania oczekiwanych zmian społecznych. Można skupić się na ideach obywatelskiego nieposłuszeństwa i bezprzemocowego oporu jako podstawowych środków działania ruchu. Można też podziwiać heroiczne starania o stworzenie inkluzywnego ruchu społecznego pozbawionego hierarchii. Ja jednak chciałabym zwrócić uwagę na jego jeszcze inną cechę charakterystyczną. Twórcy XR-u wyszli z założenia, że tradycyjne metody wysyłanie petycji, lobbying, manifestacje i debaty nie przyniosły żadnego efektu. Wspólnym mianownikiem tych zakwestionowanych działań była wiara w nośność słów ubranych w formę argumentu lub perswazji. Tak pojmowana komunikacja okazała się zbyt słaba, żeby przeciwstawić się interesom gospodarczym i politycznym, a także społecznym przyzwyczajeniom. W walce o klimat posługiwanie się argumentem i perswazją miało jeszcze i ten nieprzewidziany defekt, że umożliwiło retoryczne wytworzenie kontrargumentu i kontrperswazji. Jak wiemy, choćby z rekonstrukcji przeprowadzonej pieczołowicie przez Ewę Bińczyk, stały się one podstawowym elementem zorganizowanych akcji dezinformacyjnych służących deprecjacji katastroficznych diagnoz.
Mimowolnie dyskurs antropoceniczny, jak każdy dyskurs, uruchamia ten sam mechanizm, wprawiający w nieskończoność wahadło argumentów i kontrargumentów. Powstająca dzięki takiej wymianie debata nie neguje wprawdzie, jak w przypadku denializmu finansowanego przez bezwzględne koncerny paliwowe, katastroficznych skutków zbrodni antropocenu, ale skutecznie podtrzymuje fatalne i bezrozumne złudzenie kultury Zachodu, że problemy planetarnego kryzysu, a jak dowodzi obecna wojna, a także wszelkie inne, można rozwiązać zaklinając słowami rzeczywistość i uprawiając liberalną, deklaratywną pedagogię. Tego złudzenia nie żywi ani Greta Thunberg, która takiego typu praktyki kwituje często słowami bla bla bla, ani aktywiści ruchu XR, ani twórcy filmu Don't Look Up. Bez względu na to, ile słów wypowiemy i podobnie niezależnie od tego, jak ambitne daty osiągnięcia zeroemisyjności przyjmą układający się politycy, nie zmieni to faktu, że według ustaleń klimatologów pozostało najwyżej kilka lat, aby uniknąć przekroczenia planetarnych punktów krytycznych i udaremnić przyszły horror, a zaledwie dekada, aby go tylko trochę zmniejszyć. Co może zrobić humanistyka, która również nie wierzy w słowa, debaty i dyskursy jako instrumenty wpływu na pilną przemianę postaw społecznych i polityk klimatycznych? Co może zrobić humanista, który nie odnajduje się w formule żałoby, węsząc w niej częściej znak zbyt skwapliwej zgody na to, że nic już nie pozostaje do zrobienia poza konstruktywną adaptacją do kryzysu? Co mogą zrobić ci, którym bliższy niż odczucie bezradności i żalu jawi się drugi kraniec klima emocji, gniew i wynikający z niego imperatyw działania, także takiego działania, które byłoby próbą wyciągnięcia z marazmu innych, sparaliżowanych poczuciem oszukania, przeżywających, że nie na to się przecież umawialiśmy? Wszyscy ci humaniści mogą po prostu w geście nieposłuszeństwa obywatelskiego przykleić się wraz z aktywistami do jezdni, aby zdenerwować, a przy okazji zaalarmować współbliźnich, zwabić dziennikarzy i wytłumaczyć im powody takiego zakłócenia systemu sennej codzienności business as usual. Humaniści mogą także zostać klimaaktywistami na zapleczu, doradzając na przykład, jak z akcji ulicznej uczynić skuteczny komunikat. Ale mogą też zrobić co innego. Jeśli posiadają świadomość językową oraz dodałabym memetyczną, a jako humaniści mieć ją powinni, mogą demaskować pułapki języka i komunikacji, których odwieczną sztuczką jest udawanie rzeczywistości albo zmanipulowanie nią. Oczywiście niekiedy także język potrafi stać się realnością i wywoływać realne efekty dzięki performatywnemu wymiarowi niektórych aktów mowy. W większości jednak performatywny efekt naszych słownych wysiłków jako akademików przybiera niezamierzoną przez nas postać. Im więcej mówimy, tym większe wrażenie u tych, do których mówimy, że prezentujemy im rzeczywistość stworzoną, zasadniczo inną od tej, którą mogą odczuć albo odczują kiedyś ich ciała.
Humanista żyjący pod krążącym widmem katastrofy globalnej powinien zatem porzucić wygodę bezpiecznego zajęcia, jakim jest snucie własnego dyskursu, i podjąć się raczej demaskowania dyskursów innych, mimowolnie rozmydlających albo celowo fałszujących faktyczną wiedzę o stanie planety, czekających ją perspektywach oraz możliwych działaniach. Zakończenie. Największym wyzwaniem humanistyki w epoce antropocenu jest jednocześnie uniknięcie dwóch pułapek: pułapki narcystycznej autoanalizy oraz pułapki paraliżującego kasandryzmu. Ewa Bińczyk w zakończeniu książki Epoka człowieka po wielopunktowym uzasadnieniu wyjątkowego potencjału debaty na temat antropocenu napisała jednak znamienne słowa. Dyskusja wokół pojęcia antropocenu jest tak intensywna i rozległa, ponieważ kolejny raz pozwala ona, by ludzkość narcystycznie przeglądała się we własnym odbiciu. Dzięki sporowi o ewentualny antropocentryzm epoki antropocenu kolejny raz możemy mówić o nas samych. Jak się okazuje, zarówno przyrodoznawców, jak i humanistów wciąż bardzo to interesuje. Ta sama autorka zauważa, że dominujące normy konwersacji społeczeństw zachodnich piętnują emocjonalność i naiwność, przez co alarmiści klimatyczni uznawani są za histeryków i niezwykle trudno jest formułować budujące utopie. Do marazmu antropocenu przyczynia się też wysoki poziom abstrakcyjności i złożoności problemu kryzysu planetarnego. Nikt nie chce być intelektualnie sparaliżowany skalą wyzwań, dlatego eschatologiczny, apokaliptyczny i katastroficzny wydźwięk dyskusji o antropocenie i zmianie klimatycznej może przynieść więcej szkód niż pożytku. Jest to bardzo poważne ryzyko retoryczne towarzyszące rekonstruowanej tu debacie. Wydawać by się mogło, że nie ma wyjścia poza tę alternatywę. Naiwność emocjonalnego przekazu versus bezpieczna oschłość języka racjonalnej spekulacji, także tej konstatującej i analizującej funeralne postawy. Wyjściem poza tę dychotomię jest zachowanie dystansu do obu tych słownych praktyk jako podobnie kompensacyjnych zachowań w reakcji na uświadomienie sobie globalnego kryzysu. Tymczasem postawa dystansu pozwala dzięki metarefleksji nie tylko uniknąć tych pułapek, ale również odnaleźć trzecią drogę i uczyć wejścia na nią innych. Intuicyjnie dystans, o którym mówię, wypracował ruch XR w postawie nieufności wobec debat i dyskusji oraz w przekonaniu o potrzebie społecznej konfrontacji z prawdą o sytuacji planetarnej, równoważonym imperatywem natychmiastowego aktywistycznego działania, którego celem jest doprowadzenie do egalitarnej, proplanetarnej wspólnoty i jej masowej mobilizacji. Realizowana poprzez filozofię ruchu metarefleksja znajdzie wyraz w trzech postulatach XR-u.
Mówcie prawdę o kryzysie, działajcie tutaj i teraz oraz ponad podziałami. Skrajny pragmatyzm ruchu wyraża się w świadomej rezygnacji z inicjowania kampanii poświęconych poszczególnym aspektom kryzysu. Zamiast tego pod trzecim postulatem kryje się żądanie zwołania ogólnokrajowego panelu z udziałem obywateli i przedstawicieli nauki, którzy wypracują wiążący decydentów konkretny plan działań. Podobnej metarefleksji i autodystansu oczekuję od aktorów akademickiego dyskursu na temat antropocenu. Spróbujmy zacząć od namysłu nad konceptem dewzrostu w odniesieniu do naszych własnych praktyk. Kiedy mówimy o świadomym antropocenie, nie zapominajmy o świadomym antropocenizmie. Akademicka skłonność ostatnich dekad do nadprodukcji dyskursywnej wymaga dokładnie takiego samego surowego przewartościowania, jak inne praktyki ideologii wzrostu i postępu. Nie jest moim postulatem nasze zamilknięcie, ale jest przemyślenie udziału akademików w wytwarzaniu cywilizacyjnego zgiełku. Więcej działania, mniej gadania. Mówmy mniej, ale celniej. Mniej znaczy więcej. Wypowiadam tę przestrogę także z perspektywy osoby aktywistycznej, dostrzegającej dramatyczny deficyt aktywizmu i nadmiar dyskursów zastępujących działanie. Świadomy antropocen wymaga nowej, odpowiedzialnej ekologii, mówienia i czynienia, także nowego heroizmu. Bardzo dziękuję.